Czy pamiętają Państwo 1 maja 2004 roku? To dzień wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Czy ktoś z nas przypuszczał wtedy, co to oznacza dla Kościerzyny? Czy potrafimy jeszcze przypomnieć sobie nasze miasto sprzed 10 lat? Bezsprzecznie wypiękniało, przyzna to każdy. Wstąpienie Polski do Unii to początek dynamicznego rozwoju Kościerzyny. To wyjątkowy dla nas okres. Czy na pewno dobrze wykorzystaliśmy ten czas? Jubileusz dziesięciolecia obecności Polski w Unii Europejskiej to znakomita okazja do odpowiedzi na postawione pytanie. Jak więc zmieniła się nasza Kościerzyna przez te lata, co zyskaliśmy i czy warto było podejmować trud angażowania się w projekty z dofinansowaniem unijnym oraz trud sięgania po uzupełniająco dostępne w tym czasie środki krajowe? Nasze przedsięwzięcia to przede wszystkim inwestycje w ochronę środowiska, w gospodarkę wodno-ściekową, w sieć komunikacyjną, w edukację, w zachowanie dziedzictwa regionu, w kulturę i rozrywkę, w rozwój przedsiębiorczości, w budowę naszej świadomości. Tylko dzięki bezzwrotnym dotacjom Unii Europejskiej i środkom krajowym w ostatnim dziesięcioleciu możliwy był cywilizacyjny skok w rozwoju naszego miasta. Z całą pewnością Kościerzyna wykorzystała swoją szansę, czego dowodem są zrealizowane projekty infrastrukturalne. Największy nasz projekt to modernizacja i rozbudowa oczyszczalni ścieków, zamykający się kwotą ponad 38 milionów złotych. Dziś nie grożą nam kary za zanieczyszczanie środowiska. Mamy nowoczesną i gwarantującą bezpieczeństwo ekologiczne oczyszczalnię ścieków i sieć kanalizacyjną obejmującą w 97% obszar miasta. To ten projekt zapoczątkował powstanie i rozwój osiedla Zachód, pięknej i stale rozwijającej się dzielnicy mieszkaniowej. A kto dziś pamięta, że ulicy Budowlanych po prostu nie było? Infrastruktura drogowa dzielnicy Kościerzyna Wschód to kolejny projekt tego okresu. Dzięki niemu mamy nie tylko ulicę Budowlanych, ale też ulicę Matejki, Wita Stwosza i nowe tereny inwestycyjne, gdzie już ulokowały się przedsiębiorstwa biznesowe. Ożywienie historycznego miejsca, dawnej siedziby Bractwa Kurkowego, popularnie zwanej przez mieszkańców Strzelnicą. To projekt zachowujący dziedzictwo naszych przodków. Dziś piękne i urokliwe miejsce z niepowtarzalną aurą. To też środki unijne. Kolejne ważne projekty to modernizacja ulic Józefa Wybickiego, Zgromadzenia Księży Zmartwychwstańców i Marii Skłodowskiej-Curie w Kościerzynie. Tak przyzwyczailiśmy się do takiej jakości tego ciągu komunikacyjnego, do płynnego ruchu, a wszystko dzięki funduszom z Unii.
Zintegrowany system informatyczny obejmujący Urząd Miasta i wszystkie jego jednostki oraz szkoły, które poprzez e-dzienniki umożliwiają rodzicom stały dostęp do obserwacji postępów swoich dzieci. Dziś ta nowoczesność to oczywistość. Modernizacja sali widowiskowej imienia Lubomira Szopińskiego w Kościerzynie. Czy wyobrażamy sobie dziś Kościerzynę bez kina 3D? Ileż wspaniałych wydarzeń artystycznych już tu się odbyło. Dziś do naszego miasta przyjeżdżają artyści z pierwszych scen Polski, a my nie musimy się wstydzić. A rewitalizacja naszego rynku i przyległych ulic? Dziś to miejsce to prawdziwa wizytówka naszego miasta. Rynek, fontanna i Remus, tak chętnie fotografowane przez turystów, to najbardziej charakterystyczna pocztówka z Kościerzyny. W toku są kolejne projekty, a wśród nich będący na ukończeniu Kaszubski Inkubator Przedsiębiorczości jako szansa na rozwój nowych przedsiębiorstw w naszym mieście. Zapewnienie 40 zagrożonym wykluczeniem cyfrowym gospodarstwom domowym sprzętu komputerowego wraz z dostępem do internetu przez 73 miesiące i wyposażenie naszych szkół w 98 zestawów komputerowych. Instalacja 125 systemów solarnych na budynkach naszych mieszkańców. Opracowanie dokumentacji technicznej na uzbrojenie ponad 22 hektarów w obszarze tzw. Trójkąta przemysłowego. Opracowanie dokumentacji strategicznej, operacyjnej i technicznej pod utworzenie Kościerskiej Strefy Aktywności Gospodarczej. Ale fundusze europejskie to nie tylko nowa infrastruktura. Na pewno wszyscy pamiętamy goszczących w Kościerzynie znanych kucharzy Macieja Kuronia i Karola Okrasę. Tak przyjemne projekty realizowaliśmy też dzięki środkom z Unii. A były jeszcze projekty dofinansowane z programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Dzięki nim nie zapomnieliśmy o osobach zagrożonych wykluczeniem w naszym mieście, niepełnosprawnych oraz dotkniętych trudnościami na rynku pracy. A integracja europejska z naszymi sąsiadami i partnerami? Młodzież na pewno ciepło wspomina kontakty i wizyty studyjne w naszych miastach partnerskich i nie tylko. W okresie ostatnich 10 lat zrealizowaliśmy także cały wachlarz projektów dofinansowanych ze środków krajowych, a pośrednio stanowiących udział krajowy Polski w wydatkach w okresie członkostwa w Unii Europejskiej. Wymienimy tylko inwestycje drogowe w ramach tzw. Schetynówek, 3 nowe boiska wybudowane w ramach programu Moje Boisko Orlik 2012, lodowisko przy Zespole Szkół Publicznych nr 1, przeprowadzenie termomodernizacji oraz przystosowanie do potrzeb osób niepełnosprawnych placówek oświatowych, a także działania podejmowane na rzecz poprawy stanu środowiska, w tym redukcji tzw. Niskiej emisji oraz demontaż i utylizacja azbestu.
Tak, to był dobry czas dla Kościerzyny i dobrze wykorzystany. Czas nauki, rozwoju, budowy naszej samorządowej świadomości i odpowiedzialności. Może inni zrobili więcej, ale ucząc się tej sztuki, pozyskaliśmy dla Kościerzyny w okresie członkostwa Polski w Unii blisko 68 milionów złotych unijnych dotacji oraz 46 milionów złotych środków krajowych, realizując projekty o łącznej wartości ponad 207 milionów złotych. A przecież nie mówimy jeszcze ostatniego słowa. Przed nami nowa perspektywa finansowa w Unii na lata 2014-2020. Z myślą o dalszym rozwoju naszego miasta już przygotowujemy nowe projekty. Jesteśmy przekonani, że w najbliższym czasie dzięki kolejnym unijnym środkom zrealizujemy szereg ambitnych przedsięwzięć, które jeszcze bardziej zwiększą atrakcyjność naszego regionu.